Dzień dobry. E, zespół z Ostrowa e, gra szybką koszykówkę, prostą koszykówkę polegającą na e, pick and rollach w ataku. Starają się te dwójkowe akcje realizować e, e, albo z rzutem z dystansu, albo z podaniem e, pod kosz. I w sumie to tak wygląda. W obronie mniej więcej pół czasu do tej pory grali e, w systemie man to man, pół czasu w różnych obronach strefowych, więc to jest to, na co się musimy przygotować i jak i to, jak się w sumie przygotujemy, przygotowujemy. To, co innego jeszcze, nad czym pracujemy i gdzie musimy się mocno poprawić, jest pierwsza rzecz, nadal gramy za wolno od tego, co ja oczekuję, że będziemy grali. I druga część, nadal mamy problemy z zbiórkami w ataku i na tym będzie trzeba intensywnie popracować w, no, nie tylko w przyszłych dniach, ale widocznie też w przyszłych tygodniach. Ze zdrowiem jest w sumie lepiej niż było do tej pory. Szymon wraca po tej kontuzji, którą miał, którego wyłączyła na, na, tych, na te trzy tygodnie. Jednak widać jest, że no to zostawiło tak jakby dosyć głębokie ślady w jego, w jego przygotowaniu. W tym meczu w Kutnie też było widać, że no to nie jest ten Szymon, co był w pre-season, tylko jest Szymon, który wraca po kontuzji znowu i który znowu potrzebuje jakiś czas, żeby wrócił. Drobne urazy są, ale takie drobne urazy to są jakby codzienność sportu, więc nie ma o tym nawet co mówić. I e, dlatego też oczekuję, że wszyscy, wszyscy zawodnicy, którzy e, wystąpili w ostatnim meczu, też wystąpią w środę. Nie, Jason Allen jeszcze jest tutaj, czekamy na decyzję lekarską. Mhm. No, Patryk Auda jest w sumie rok po studiach. Jednak można go zakwalifikować jako młodego zawodnika, w miarę młodego powiedzmy. No, no nie jeszcze takiego zawodnika, który jest w takich najlepszych e, latach zawo- jako zawodnik. E, I jakby typowo dla takich zawodników są taka trochę wahania formy. I no, trzeba powiedzieć, że ten mecz może nie do końca mu, mu się udał tak, jakby, jakby on chciał, jakbyśmy wszyscy chcieli, ale z drugiej strony no, jakby uzupełnił go w tym miejscu Mikołaj Witliński, który zagrał znacznie lepiej niż zagrał w meczu z Treflem, więc tutaj e, na tym polega siła zespołu, że tak jak mówiłem już, jeżeli ktoś zagra troszkę poniżej swojego standardu, to ktoś inny zagra powyżej i to się jakoś zbalansuje. E, do tego no, dla młodego zawodnika zawsze jest um, Tak jakby trudno wrócić na, na teren, na którym występował i wiele razy zawodnik tak troszkę za dużą presję narzuci sam na siebie i tak troszkę e, się spali w tej wielkiej chęci pokazania, na co go stać. No i e, ja myślę, że, że najlepsze mecze są w sumie jeszcze przed Patrykiem, a nie za nim. <clears throat> Ty Walker się dołączył do nas dosyć późno. Widać jest e, mnóstwo braku jeszcze w jego, w jego grze, e, wynikających z nie do końca poznawania taktyki, którą gramy, zasad, które mamy, e, myśli, powiedzmy temu troszkę trenerskie albo zespołu, co w ogóle chcemy zrobić i e, myślę, że mamy tutaj jeszcze duże pole do, do poprawy tego. Jednak już w tym pierwszym meczu w sumie nie znając do końca naszych zagrywek, nie znając do końca przeciwników, nie znając nawet swojego zespołu do końca, myślę, że już dużo wniósł w naszą grę. No, dał cztery, cztery razy zablokował rzut przeciwnika spod kosza, nazbierał dziesięć zbiórek, więc myślę, że, że już w tak jakby już pokazał bardzo dużo.
Ostrów to też beniaminek w naszej tabeli i w Ekstraklasie. Tak jak trener już wspomniał, grają szybką koszykówkę opierającą się na, na pick and rollach i, pod, pod, i obsługiwaniu strefy podkoszowej. Będziemy grali przed własną publicznością, na, na pewno analizujemy błędy po poprzednim meczu i, i chcemy przygotować się do najbliższego spotkania jak najlepiej potrafimy i na pewno damy z siebie sto procent. Uważam, że w, szczególnie w drugiej części spotkania pokazaliśmy charakter i daliśmy z siebie wszystko. Każdy zawodnik wyszedł w, po drugiej połowie przy, przygotowany i chciał walczyć o każdy centymetr y, boiska. W pierwszej połowie trochę się nie układało tak, jakbyśmy sobie to założyli. Za dużo zbiórek w ataku. Y, Nasza obrona nie, nie funkcjonowała tak jak trzeba, ale potrafiliśmy się z tego po-, podnieść i pokazać, że jesteśmy naprawdę świetnym zespołem. Tak, to na pewno to na pewno zespala cały zespół i, i tak jak dołączył, dołączyła strefa podkoszowa, tak jak trener wspomniał, i na, myślę, że to wszystko idzie w dobrym kierunku.